W Szkole Podstawowej nr 2 imienia Władysława Węglowskiego w Sędziszowie Małopolskim powstał mural, który upamiętnia dawną szkołę. Autorem dzieła jest Łukasz Kozak, właściciel firmy WallArt. Do wykonania muralu wykorzystano innowacyjną technologię druku UV. Dzięki niej specjalna maszyna może z precyzją nanosić obraz bezpośrednio na pionowe powierzchnie, zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne ściany budynków.
Druk UV jest to nowa technologia ozdabiania ścian. Maszyna nanosi tusze UV, które są w tym samym czasie utwardzane dzięki dwóm lampom UV. Robimy w tym momencie, robi nam się fajna powłoka, która jest trwała, odporna na zmywanie, warunki atmosferyczne, na dzieci, na odklejanie. To się nie odklei, nie odejdzie od ściany. Jeżeli nie uszkodzimy warstwy, na której nanosimy druk, nie uszkodzimy druku. Możemy go delikatnie drapać, skrobać. Jeżeli piesek nam go pobrudzi jakimś błotem, nie ma żadnego problemu. Jesteśmy w stanie to spokojnie wyczyścić, nie uszkadzając druku, nie niszcząc kolorów. Czyli mamy gwarancję tego, że ten druk przez ten czas będzie cały czas taki sam jak w dniu realizacji.
Technologia pozwala na odwzorowanie praktycznie każdego motywu, od obrazów po napisy i grafiki. Możliwości są niemal nieograniczone.
Ja zawsze tłumaczę klientom, że jestem w stanie każdą fanaberię klienta, która jest schowana bardzo, bardzo głęboko z tyłu głowy, przenieść na każdą powierzchnię pionową. Czyli jeżeli robimy w firmach, brandujemy firmy, robimy loga, całe historię firmy, jak firma się rozwijała, pokoje dziecięce są to superbohaterowie, szkoły, tak jak tutaj, patroni, murale, historia szkoły też może być, rysunki dzieci też można przenieść na ścianę, szpitale. Jesteśmy w stanie wydrukować wszystko na każdej powierzchni oprócz lustra.
Druk ścienny to doskonały sposób na szybką metamorfozę wnętrz. Dzięki technologii uzyskuje się żywe i trwałe obrazy, które nadają wyjątkowy charakter i nowoczesny wygląd. Właściciel WallArt Łukasz Kozak zaprasza do współpracy. Kontakt możliwy jest przez stronę internetową pod adresem wallartkozak.pl.
Tam jest formularz zgłoszeniowy, można się zgłosić w ciągu 12 godzin. Ja się odezwę, telefonicznie umówimy się na spotkanie, przyjeżdżam, dogadujemy się, oglądam ścianę, sprawdzamy wymiary, preferencje klienta. Mamy też własne grafiki, które ja mogę zaproponować. Realizujemy grafiki, które przysyła nam klient. W momencie, kiedy dostanę grafikę od klienta, bądź już mamy wybraną grafikę, ja przesyłam to do swojego grafika. On przygotowuje grafikę pod druk, odpowiednie wymiary, tak żeby to miało wszystko ręce i nogi.
I dzwonię do klienta, umawiam się na czas, na termin, kiedy możemy to zrealizować.
Mural, który powstał na ścianie w Szkole Podstawowej nr 2, upamiętnia patrona dawnego gimnazjum, Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. To wyraz patriotyzmu, pamięci oraz przywiązania do tradycji i wartości. Efekt końcowy dzieła robi ogromne wrażenie.